Czy czujesz, że kiedy nadchodzi noc i wszystko wokół cichnie, twój umysł zaczyna krzyczeć? Wspomnienia z przeszłości, które wydawały się zapomniane, wracają z siłą. I to właśnie w najciemniejszych godzinach, gdy wszyscy śpią, toczysz swoje największe wewnętrzne bitwy. Ta modlitwa na noc to nie tylko modlitwa przed snem. To duchowa broń przeciwko wspomnieniom, które uparcie cię nawiedzają, gdy najbardziej potrzebujesz pokoju. Bóg chce dotknąć dokładnie tego miejsca, gdzie twoja dusza krwawiła w milczeniu. I to w tym rozważaniu zacznie On coś nowego w tobie. To nie jest fizyczne zmęczenie, to emocjonalne wyczerpanie, znużenie duszy, które próbuje ukryć to, co wciąż boli. Ludzie wokół ciebie mogą myśleć, że już to przezwyciężyłeś, że poszedłeś dalej, ale tylko ty wiesz o łzach, których nikt nie widzi, o wspomnieniach, które wciąż ściskają twoje serce i o tęsknocie, która boli bardziej, niż słowa mogą wyrazić. To się nazywa duchowa wojna toczona w ciszy. Ale dziś ta wojna doczeka się odpowiedzi i zaczyna się ona od tej modlitwy o emocjonalne uzdrowienie i uwolnienie od wspomnień. Słowo Boże daje nam klucz w Psalmie sześćdziesiątym trzecim, w wersecie szóstym. Dawid mówi, że gdy kładę się spać, wspominam Ciebie. Rozmyślam o Tobie podczas straży nocnych. Dawid również miał wspomnienia, które go prześladowały. Winy, straty, noce bez pokoju. Ale on postanowił pamiętać o Bogu. Zdecydował się zastąpić wspomnienia bólu wspomnieniami Bożej wierności. I to jest droga, którą teraz podążymy. Zamienimy ciężar przeszłości na lekkość Bożej obecności. Przekształcimy każde bolesne wspomnienie w punkt spotkania z uzdrowieniem, które może przynieść tylko Duch Święty. Wielu ludzi nosi winy, które Bóg już przebaczył, niosą historie, którym Bóg już napisał nowe zakończenie, ale mimo to, gdy kładą się spać, przeżywają wszystko na nowo. Dzieje się tak, ponieważ dusza jeszcze nie nauczyła się odpoczywać. Dlatego ta modlitwa jest inna. To nie jest tylko powtarzanie słów, to głębokie oddanie duszy. To nocne wołanie, które wznosi się do nieba i ucisza wszystkie głosy, które nie pochodzą od Boga. Musisz to usłyszeć. To, co cię nawiedziło w ciemności, nie jest silniejsze od tego, który cię powołał, byś żył w świetle. A jeśli twój umysł stał się polem bitwy, wiedz, że zwycięstwo już zostało ogłoszone na krzyżu. Lęk, strach, bolesna tęsknota, wina. Wszystko to możesz dziś złożyć przed Bogiem. To nie jest przypadek, że jesteś tutaj teraz. To Duch Święty prowadzi twoje kroki do tego momentu modlitwy nocnej, abyś otrzymał wewnętrzne uwolnienie, duchowy pokój i odpoczynek dla serca. Są wspomnienia, które wracają jak duchy, ale jest jedno imię, które ucisza każdy rodzaj udręki. Imię Jezus. I to właśnie w tym imieniu będziemy się modlić.
Ta modlitwa pomoże Ci uciszyć duszę, uwolnić umysł i odpocząć pod Bożą ochroną. To czas, by zamienić swój pokój w ołtarz. To czas, by uciszyć świat i usłyszeć głos, który mówi: troszczę się o Ciebie. Ten głos nie osądza, nie oskarża, nie naciska. Ten głos przyjmuje, uzdrawia i odnawia. W trakcie tej modlitwy poczujesz pokój, który nie pochodzi z tego świata. On przychodzi z góry, przenika ducha i dotyka tego, co było ukryte. Nie walcz już sam. Nie zabieraj tych wspomnień ze sobą na kolejną noc. Bóg jest gotów wziąć ten ciężar i w jego miejsce położyć coś, czego żadna pamięć nie może ci odebrać. Odpoczynek duszy. Zostań tutaj. Modlitwa właśnie się zaczyna. I wszystko może się zmienić. W komentarzach poniżej zostaw swoją intencję modlitewną w konkretnej sprawie lub za kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: módl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim wszystko oddamy w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś ten kanał. Panie, w tej chwili ciszy pośród ciemności nocy stajemy przed Twoją obecnością, aby się modlić. Z otwartym sercem i duszą spragnioną ulgi przychodzimy do Twojego ołtarza, szukając uzdrowienia emocjonalnego, szukając duchowego uwolnienia, szukając pokoju dla umysłu i odpoczynku dla serca. Wiemy, że jesteś tutaj obecny, słuchasz każdego słowa, czujesz każdą łzę, rozumiesz każdy ból, którego nie potrafimy wypowiedzieć na głos. To jest nasza modlitwa na noc. Modlitwa zanoszona przez tych, którzy nie chcą jedynie zamknąć oczu i zasnąć, ale pragną znaleźć w Tobie bezpieczne schronienie przed wszystkim, co zakłóca sen, duszę, myśli. Ojcze, wejdź teraz do tego pokoju. Dotknij tego serca. Napełnij to miejsce swoim nadprzyrodzonym pokojem, swoim światłem, które rozprasza każdą ciemność. To, co wydawało się zapomniane, a nadal boli, Ty znasz. Wspomnienia, które nawiedzają umysł w ciszy nocy, również widzisz. I dlatego się modlimy, bo wiemy, że żadna rana nie jest niewidzialna dla Twoich oczu. Panie, są tacy, którzy noszą stare urazy, słowa wypowiedziane w przeszłości, które nadal ranią, jakby padły dzisiaj. Są wspomnienia, które wciąż mają zapach, głos, smak i choć staramy się je ignorować, wracają, jakby miały własne życie. Ale w tym nocnym rozważaniu ogłaszamy, że jedynym głosem, który chcemy słyszeć, jest Twój. Jedyną pamięcią, którą chcemy zachować, jest Twoja miłość ratująca nas z bólu. Zakończ, Ojcze, ten cykl bolesnych wspomnień. Ześlij teraz Twojego Ducha Świętego, aby pocieszył, odnowił i oczyścił duszę z wszystkiego, co przeszkadza w przyjęciu Twojego odpoczynku.
Modlitwa to oddanie i dzisiaj oddajemy wszystko. Oddajemy traumy, lęki, niepewności, które pojawiają się w chwilach, gdy nikt nie jest blisko. Oddajemy powtarzające się sceny, które umysł uparcie odtwarza, jakby przeszłość mogła się powtórzyć. Nie chcemy już żyć uwięzieni w dawnych historiach. Nie chcemy już dźwigać ciężaru, który do nas nie należy. Pragniemy lekkości przebaczenia. Pragniemy wolności, którą tylko Ty możesz dać. Uwolnij teraz, Ojcze, tych, którzy są zniewoleni bólem emocjonalnym. Uwolnij tych, którzy obwiniają się za wybory już złożone na Twoim ołtarzu. Uwolnij tych, którzy nie potrafią spać w pokoju, bo ich umysł stał się polem bitwy. Panie, Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia nie tylko ciało, ale i duszę. Ty jesteś Bogiem, który wchodzi tam, gdzie nikt inny wejść nie może, który dotyka tam, gdzie nikt nie potrafi dotknąć. Dlatego prosimy, dotknij zmęczonego serca, dotknij tego konkretnego wspomnienia, które wciąż boli. Idź do korzenia tego bólu i swoją potężną ręką usuń wszystko, co przynosi udrękę. Złam więzy przeszłości. Rozwiąż węzły emocjonalne. Uwolnij od poczucia porażki, odrzucenia, opuszczenia. Usuń z serca całą ukrytą gorycz i zasiej w jej miejsce wiarę, nadzieję, Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi. Panie, modlimy się także za tych, którzy się porównują, za tych, którzy patrzą wstecz i czują się mniejsi, zagubieni, poza celem. Przynieś pocieszenie tym, którzy czują się spóźnieni w życiu. Daj kierunek tym, którzy nie rozumieją dlaczego. Niech ta modlitwa na noc nie będzie tylko słowami na wiatr, ale prawdziwym spotkaniem z Twoją wolą, spotkaniem z tożsamością, którą ukryły rany życia. Panie, przepisz historię tej nocy. Uczyń wszystko nowym. Niech ten, kto się teraz modli, poczuje rzeczywistą obecność Twojego ducha, odnawiającego wszystko od wewnątrz. Wiemy, że sen przychodzi tylko wtedy, gdy jest pokój, a pokój przychodzi tylko wtedy, gdy jesteśmy bezpieczni w Tobie. Dlatego ogłaszamy, żadne wspomnienie nie odbierze nam pokoju. Żadna pamięć z przeszłości nie będzie silniejsza od Twojej obecności w teraźniejszości. Żaden głos z przeszłości nie będzie głośniejszy od Twojego głosu, który woła nas po imieniu. Szepcz teraz, Ojcze, do uszu tych, którzy słuchają tej modlitwy: troszczę się o Ciebie, ja jestem Twoim Bogiem, ja pokochałem Cię pierwszy. Niech te słowa zostaną wyryte w sercu jako nowa prawda, jako żywa obietnica. Modlimy się o odpoczynek emocjonalny, o uzdrowienie serca, o ulgę dla umysłu.
Niech bezsenność spowodowana zmartwieniami, traumami i bolesnymi wspomnieniami zniknie teraz w imieniu Jezusa. Niech ta noc będzie początkiem nowego czasu, czasu lekkości, nowego początku, odnowienia. Nie modlimy się z przyzwyczajenia, modlimy się o przemianę. Niech ta modlitwa na noc będzie jak duchowy klucz otwierający nowy sezon dla tego życia. Sezon wewnętrznego pokoju, regenerującego snu, pełnego zaufania Bogu. Panie, przynieś kierunek tym, którzy są zagubieni. Mów wyraźnie do tych, którzy muszą podjąć decyzję. Niech ta modlitwa przyniesie również odpowiedzi. Niech będzie czasem słuchania, w którym nie tylko mówimy, ale słyszymy Twój głos. Uspokój myśli. Ucisz wewnętrzny hałas. Niech jedyną rzeczą, która teraz pozostanie, będzie pewność Twojej obecności i Twojej troski. Prowadź każdą myśl ku Tobie. Odnów emocje. Przywróć uczucia. Uczyń wszystko nowym. Wstawiamy się również za rodziny. Za ludzi, którzy płaczą samotnie w swoich domach, którzy tęsknią za kimś, którzy stracili bliskich, którzy czują się opuszczeni, choć otoczeni ludźmi. Niech ta modlitwa przyniesie pocieszenie w żałobie, nadzieję dla zmęczonych relacji, pojednanie dla domów w konflikcie. Niech Twoja potężna ręka obejmie każdy dom, który tu jest reprezentowany. Niech Twoja miłość będzie więzią łączącą serca. Niech przebaczenie popłynie. Niech cud odnowy wydarzy się w rodzinach. Modlimy się również za chorych, za tych, którzy nie mogą zasnąć z powodu bólu fizycznego, zmartwień związanych z badaniami, diagnozami, hospitalizacjami. Odwiedź teraz każde ciało swoją mocą uzdrawiania. A wraz z uzdrowieniem fizycznym przynieś uzdrowienie emocjonalne, bo często ciało cierpi z powodu tego, czego dusza jeszcze nie oddała. Ojcze, uzdrów całkowicie. Przywróć siły, chęć do życia, zapał. Przynieś nadzieję tym, którzy myśleli o rezygnacji. Przynieś życie tym, którzy pogrążeni byli w smutku. A modlitwa na noc to wołanie o ochronę. Ochronę przed atakami umysłu. Ochronę przed strzałami wroga. Ochronę przed myślami o porażce, samotności, zniechęceniu. Postaw duchową tarczę wokół tego, kto się teraz modli. Przykryj go swoją krwią. Wyślij swoich aniołów, aby strzegli każdego pokoju, każdego domu, każdego umysłu. Niech żadne zło nie ma dostępu, by dotknąć, przeszkadzać, zabrać pokój. Noc należy do Pana. A kiedy twoje dziecko śpi, ty pracujesz. Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie śpi. I to wystarczy. Ogłaszamy nad tym życiem, które się teraz modli. Noc będzie lekka, sen będzie głęboki, serce będzie odpoczywać i żadne wspomnienie z przeszłości nie powstrzyma nowego, które Bóg chce przynieść. Wszystko, co było więzieniem emocjonalnym, zostanie złamane. Wszystko, co było duchowym związaniem, zostanie rozwiązane. Wszystko, co było ukryte w duszy, zostanie oświetlone przez obecność Boga.
To nie jest zwykła modlitwa. To noc oznaczona w niebie. To początek nowej drogi. Od teraz nie idziesz już z winą, ciężarem, tęsknotą, która rani. Od teraz idziesz z lekkością kogoś, kogo dotknął Bóg. I kiedy zakończysz tę modlitwę, nie zapomnij. To, co czujesz, może się zmienić, ale to, co Bóg mówi o tobie, jest niezmienne. A On mówi, że jesteś kochany, że jesteś wolny, że jesteś chroniony. Trwaj w tej pewności w sercu. Modlitwa trwa nadal, a Duch Święty wciąż działa. Jeśli ta modlitwa w jakikolwiek sposób do ciebie przemówiła, jeśli dotknęła jakiegoś wspomnienia, jeśli przyniosła ulgę sercu albo chociaż odrobinę pokoju twojej duszy, napisz w komentarzu tylko jedno słowo – Amen. Kiedy piszesz Amen, ogłaszasz, że zgadzasz się z każdym słowem tej modlitwy, a jednocześnie łączysz się z tysiącami ludzi, którzy modlą się z tobą teraz, tworząc łańcuch wiary i wstawiennictwa. Tutaj nikt nie idzie sam. Każda podzielona modlitwa, każde napisane Amen wzmacnia tę wspólnotę modlitwy, która rośnie z każdym dniem. Jutro rano znów będziemy tutaj z modlitwą poranną. Nowe rozważanie, nowe słowo, nowa szansa na odnowienie wiary i rozpoczęcie dnia w pokoju, z kierunkiem i nadzieją. A wieczorem przed snem będziemy mieć kolejny czas modlitwy, bo nasza droga z Bogiem się nie kończy. Ona trwa każdego dnia, a każde nowe spotkanie jest nowym początkiem. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia. Dzięki temu zostaniesz poinformowany za każdym razem, gdy pojawi się nowa modlitwa. To może być ta duchowa rutyna, której twoja dusza tak bardzo potrzebuje. Tutaj jesteś mile widziany. Tutaj twoja historia ma znaczenie i tutaj razem będziemy nadal szukać Boga z całego serca. Niech ta noc będzie dla ciebie pełna pokoju, uzdrowienia i prawdziwego odpoczynku. I pamiętaj, nigdy więcej nie będziesz się modlić sam. Jesteśmy wspólnotą wiary i jesteśmy tutaj z tobą każdego dnia.